Witajcie, ja nazywam się Rafał Chechelski, prowadzę firmy, stowarzyszenia, fundacje już od ponad dwudziestu pięciu lat. Zapraszam na drugi odcinek filmu o mojej historii. Omawiam w nim różne etapy mojego życia, różne przedsięwzięcia, to jakie były w nich dobre rzeczy, jakie były złe i staram się, aby z każdego z tych etapów dać kilka wskazówek dla Was. Zwykle to są trzy wskazówki po to, aby jeżeli myślicie o biznesie albo jesteście na początku jakiegoś biznesu, po to, abyście mogli uniknąć problemów, w których ja byłem, najczęściej przez brak elementarnej wiedzy biznesowej. Ok, w poprzednim odcinku omawiałem etapy pierwszy, czyli szkoła średnia, pierwsza praca i trzeci etap to była pierwsza moja firma, która nie wypaliła. Jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, to zachęcam, zapraszam, zobaczcie sobie, tu będzie link i link w notatce do tego odcinka umieszczę. Warto zobaczyć, jak zaczynałem, jakie błędy popełniałem i jak ich można uniknąć. Przechodzimy do czwartego etapu mojego życia. To pierwsza działalność gospodarcza, firma informatyczna eKomp. Po upadku wcześniejszej firmy szukałem pracy, było o nią bardzo ciężko, cały czas chodziłem na różne rozmowy i w międzyczasie postanowiłem, ok, spróbuję jeszcze raz z własną działalnością gospodarczą. Spróbuję jeszcze raz z tą informatyką, z tymi komputerami, trochę inaczej do tego podejdę. Nie mogę znaleźć pracy, tak wtedy myślałem, to przynajmniej otworzę firmę i zacznę w niej działać. Jeżeli znajdę coś ciekawego, no to firmy nie muszę kontynuować. I mój pomysł na tą firmę był taki, aby skupić się na usługach. Nie bardzo wiedziałem, jak się do tego zabrać, na jakich usługach się skupić. Miałem wiedzę, nie umiałem jej sprzedać, nie umiałem znaleźć klientów i w tamtych latach nie było w ogóle żadnej literatury na ten temat. Nie istniał YouTube w takiej formie, jak dzisiaj go znamy, nie było gdzie kompletnie zdobyć wiedzy. I zdarzyło się tak, że trafiłem na ogłoszenie, już nie pamiętam, być może nawet w gazecie, tak, wtedy czytało się gazety, na temat pewnej firmy informatycznej, której ja wtedy nie znałem. Ona ogłaszała, że prowadzi szkolenie po to, aby inne firmy mogły dołączyć do niej, aby mogły sprzedawać ich oprogramowanie, a później obsługiwać. W pierwszej chwili wydawało mi się, że to jest świetny pomysł, zapisałem się na to szkolenie, ale później im było bliżej tego szkolenia, tym bardziej nie chciało mi się na nie iść. Uważałem, że to jest bez sensu, że to mi nic nie da, że na tym szkoleniu nic nowego się nie dowiem, no a tylko stracę czas, który mógłbym przeznaczyć na szukanie klientów. Na szczęście trafiłem na to szkolenie.
I to szkolenie było kolejnym takim bardzo ważnym punktem w moim życiu. Być może jednym z najważniejszych w prowadzeniu firm. To szkolenie organizowała firma C D N, która później, po połączeniu z inną firmą, stała się firmą Comarch. Dzisiaj firmę Comarch myślę, że większość z Was zna. Wtedy ta firma zajmowała się sprzedażą, produkcją i sprzedażą oprogramowania do księgowości, do wystawiania faktur, do obsługi magazynu i do kadr i płac. Było to kilka programów, one działały jeszcze w systemie M S DOS i na tym szkoleniu były jakby dwie warstwy. Pierwsza warstwa to była, to było szkolenie techniczne, czyli było omawiane, jak te programy są tworzone, co w nich się czasami psuje i jak to naprawiać. To było bardzo ważne, ale dla mnie, jako młodego chłopaka, który zaczynał dopiero z firmą, o wiele ważniejsza była ta część jakby marketingowo-sprzedażowa. To podczas tego szkolenia dowiedziałem się, jak mogę stworzyć firmę, zaplanować jej rozwój po to, aby z niej żyć. Został na tym szkoleniu przedstawiony taki system abonamentowy. Dzisiaj abonamenty i cykliczne płatności są czymś normalnym, ale wtedy, te ponad dwadzieścia pięć lat temu, to była nowość. O co chodziło? Producent tego oprogramowania zachęcał nas, czyli tych partnerów, aby podpisywać z innymi firmami umowy, umowy serwisowe. Kiedy jakaś firma pracuje na ich oprogramowaniu, to co jakiś czas zdarzają się błędy. Czasami błędy ludzkie, czasami, nie wiem, komputer się zawiesi i uszkodzi bazę danych. I producent zachęcał, aby podpisać takie umowy, gdzie ta firma co miesiąc będzie przekazywała nam pewną kwotę za taką gotowość serwisową. I po małych modyfikacjach faktycznie zastosowałem ten plan w swoich firmach komputerowych i to zadziałało, zadziałało rewelacyjnie. To spowodowało, że zacząłem faktycznie zarabiać pierwsze pieniądze i tych pieniędzy było coraz więcej. Firma się rozwijała w oparciu o ten model. Po jakimś czasie miałem kilkudziesięciu klientów, po jakimś czasie zacząłem zatrudniać pracowników, którzy zaczęli mi pomagać. Pierwsze lata były bardzo trudne. Przez kilka lat nie byłem ani jednego dnia na urlopie, ale to wszystko opłaciło się, ponieważ zacząłem faktycznie dużo zarabiać z tych usług. Chociaż później pojawił się problem, ale o tym za moment. A jakie lekcje dla Ciebie mogą być istotne z tego etapu mojego życia? Po pierwsze, rozwijaj się, ucz się chętnie. Jeżeli zaczynasz prowadzenie firmy, zdobywaj wiedzę, jak ją prowadzić. Jeżeli Twoja firma się rozrasta, także zdobywaj wiedzę, jak ją prowadzić. Najlepiej od ludzi, którzy prowadzą biznes.
Punkt drugi. Ucz się od praktyków, nie od teoretyków. Kiedyś, kiedy ja zaczynałem biznes, to wiedzy na rynku polskim było bardzo, bardzo mało. Praktycznie ona nie istniała. Bardzo ciężko było cokolwiek dowiedzieć się o tym, jak prowadzić firmy. Dzisiaj sytuacja jest odwrotna. Mamy zalew wiedzy. Tej wiedzy jest bardzo, bardzo dużo, ale, ale często to wiedza śmieciowa. Kursy internetowe, książki, e-booki, kanały na YouTubie prowadzą ludzie, którzy nie mają doświadczenia w biznesie. Często o biznesie, o przedsiębiorczości mówią ludzie, którzy tak naprawdę nie odnieśli żadnego sukcesu w tym. Są znani ze sprzedaży książek, ze sprzedaży kursów, ale kiedy popatrzysz na ich biznesy, to one nie istnieją. Ważne, aby się uczyć, moim zdaniem, możesz mieć swoje, ale moim zdaniem ważne jest, aby uczyć się od ludzi, którzy osiągnęli konkretny sukces. Jeżeli ktoś ma firmę, którą zbudował, która działa, która cały czas ma klientów, to dla mnie są wiarygodne osoby. Jeżeli ktoś opowiada tylko o tym, jak prowadzić biznes, no to bądź ostrożny. Rada trzecia. Pamiętaj, praca to nie całe życie. Znajdź odpowiedni life balance, czyli spróbuj, staraj się cały czas rozdzielać pracę zawodową od życia. Dlaczego o tym mówię? Prowadząc firmę e-comp wydarzyła się jeszcze jedna rzecz, dla mnie bardzo trudna. Po jakimś czasie firma się rozrastała, miałem pracowników, obsługiwaliśmy coraz więcej firm, miałem coraz więcej pieniędzy, ale też miałem coraz więcej stresu. Nie potrafiłem poradzić sobie ze stresem, pojawił się w moim życiu alkohol. Najpierw to były bardzo sporadyczne drinki czy wyjścia gdzieś ze znajomymi, ale po jakimś czasie mój organizm zaczął domagać się alkoholu. Wpadłem w mechanizm uzależnienia. Codzienny stres rozładowywałem alkoholem. I początkowo było to co kilka dni, później zdarzyło się tak, że piłem już codziennie, aż doszedłem do takiego momentu, gdzie zdarzało mi się pić nawet rano, nawet w pracy, nawet przed pracą. I wtedy uświadomiłem sobie, że jestem alkoholikiem, że pomimo, że mam sukces, że mam dużo pieniędzy, że nie stoję codziennie rano pod sklepem i nie żebram o pieniądze, to jestem alkoholikiem. Nie jestem w stanie bez alkoholu przetrwać czasem jeden, dwa dni. Nie byłem w stanie tego. Wtedy podjąłem różne wysiłki, aby wyjść z tego nałogu. Nie chciałem być alkoholikiem, nienawidziłem tego, nienawidziłem siebie, że jestem w takim miejscu, ale nic nie skutkowało. I wtedy uświadomiłem sobie, że jedyną rzeczą, jaką może mnie wyciągnąć z tego, to jest Bóg. I to jest dłuższa historia, nie chcę tutaj jej całej opowiadać. Ta historia jest na innym z moich kanałów, także możecie zerknąć i zobaczyć. Jeżeli ktoś z Was się z tym boryka, to mam nadzieję, że mu to pomoże. Ale reasumując, Bóg, Jezus Chrystus wyciągnął mnie z nałogu, do którego sam się wprowadziłem i z którego sam później nie potrafiłem wyjść. A więc reasumując, pamiętaj o tym, że praca jest częścią życia, a nie całym życiem. Jeżeli masz problemy, jeżeli masz, masz stres, szukaj jakiejś formy rozładowania, jakiegoś hobby, czegoś, co mógłbyś, mógłbyś robić poza pracą.
Ale też poznaj siebie. Ja po tych kilku latach walki z nałogiem, z tym i z innymi, zauważyłem, że ja osobiście mam taką łatwość wpadania w nałogi. Dlatego muszę być bardzo ostrożny, aby nie wpaść w któryś nałóg, który faktycznie może całkowicie zrujnować moje życie. I może jeszcze jedna lekcja. Jeżeli wpadniesz w jakiekolwiek problemy, z których nie jesteś w stanie sam wyjść, pamiętaj, Bóg, Jezus Chrystus ma taką moc, że może cię z tego wyciągnąć. Zawołaj do Niego. Etap pięć. Założenie Stowarzyszenia Polonia Kraków. Kiedy wychodziłem z tej choroby alkoholowej, kiedy Bóg wyciągnął mnie z tej choroby alkoholowej, zobaczyłem, że muszę coś zmienić w swoim życiu. Że właśnie skupienie się na tej firmie informatycznej wprowadziło mnie w ten stan. Nie chciałem znowu wpaść w to samo i dlatego zacząłem myśleć o jakimś hobby. To, co już mówiłem chwilę wcześniej, czasami to jest bardzo, bardzo ważne. Zacząłem myśleć o tym, patrzeć na siebie, analizować siebie, poznawać siebie. Zacząłem zastanawiać się, co kiedyś sprawiało mi przyjemność, co by mogło być taką moją odskoczność, odskocznią od tych napięć i tych problemów, jakie są w tej firmie informatycznej. I po jakimś czasie, po wielu analizach, po kilku mądrych książkach, przyszło mi do głowy, że kiedyś największą przyjemność sprawiał mi właśnie sport. I zbiegło się kilka wydarzeń w jednym czasie ze sobą. W tym samym czasie znajomi zaczęli myśleć o tym, aby założyć drużynę piłkarską dla seniorów, aby sobie po prostu z grupą znajomych pograć gdzieś w C-klasie i mieć z tego przyjemność. Ja myślałem o tym, aby wrócić w jakiś sposób do sportu i jeszcze jeden element był istotny. Mój syn, najstarszy, Tomasz, który dzisiaj jest dorosły, wtedy miał pięć sześć lat. Zacząłem rozglądać się za klubem sportowym dla niego i okazało się, kiedy przejechałem sporo klubów w Krakowie, kiedy czytałem o nich, patrzyłem, jak funkcjonują, okazało się, że wszystkie te kluby, które są w moich okolicach, mają bardzo dziwne podejście do dzieci. To były takie podejście z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, gdzie na dzieci się krzyczało, gdzie dzieci były traktowane czasami gorzej niż zwierzęta i ja po zastanowieniu się nad tym uznałem, że no nie puszczę swojego syna do klubu, w którym jest patologia, ponieważ najzwyczajniej w świecie zniszczą mi dziecko. I zbiegło się tych kilka wydarzeń, dlatego też ze znajomymi postanowiliśmy otworzyć Stowarzyszenie Sportowe. Stowarzyszenie Sportowe Polonia Kraków zaczęliśmy w kilka osób, tak naprawdę kilkanaście osób potrzebnych było, aby to założyć i przez kilka lat działaliśmy z takim podziałem. Jeden znajomy zajmował się drużyną seniorów, ja zajmowałem się szkoleniem dzieci i młodzieży i tak to wystartowało. Później po pewnym czasie inne osoby zaczęły się wykruszać i stowarzyszenie przekształciło się w Fundację Polonię Kraków, której ja byłem założycielem i której ja jestem dzisiaj prezesem.
Ta fundacja urosła do takich rozmiarów, że po pewnym czasie przestałem już prowadzić firmę informatyczną, ponieważ nie byłem w stanie pogodzić jakby tych dwóch rzeczy. Tak mocno angażowało mnie to czasowo. Fundacja Polonia Kraków dzisiaj na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty prowadzi zajęcia w sześciu dzielnicach Krakowa. Na nasze zajęcia uczęszcza tysiąc siedemset dzieci. Ten pomysł, ta idea sportu powszechnego, skupieniu się na dzieciakach, nie na wynikach za wszelką cenę, przyciąga coraz więcej ludzi, stale się rozwijamy, pracuje u nas ponad trzydziestu trenerów, a więc na ten moment sukces jest niesamowity. Ale jakie lekcje z tego możesz wyciągnąć? Kiedy będziesz dorosły, nie odrzucaj swoich pasji. Działaj w nich. Jeżeli myślisz o jakimś biznesie, może właśnie pasja będzie wskazówką, będzie tym, na czym będziesz mógł zarabiać. Dwa. Ucz się i rozwijaj. Małymi firmami zarządza się zupełnie inaczej niż średnimi czy dużymi. Problemy małych firm to szukanie klientów, problemy dużych firm to bardzo często zarządzanie ludźmi. Dodam właśnie do tego może jeszcze kilka zdań na temat Polonii. Kiedy zaczynaliśmy, pracowało u nas dwóch czy trzech trenerów na początku. Nasz model biznesowy był zupełnie inny. Ja szukałem wsparcia i y, takiego sponsoringu u znajomych, którzy pokrywali częściowo nasze wydatki, to, że mogłem zatrudnić trenerów, czy to, że mogliśmy wynająć salę gimnastyczną. Po jakimś czasie próbowaliśmy też dotacji z Urzędu Miasta Krakowa i to wszystko po jakimś czasie się przekształciło. Okazało się, że sponsorzy, którzy są, mogą się wycofać, dotacje, które otrzymujemy z Urzędu Miasta, mogą się zmniejszyć albo mogą całkowicie zniknąć z różnych politycznych przyczyn. Polonia powstała w dwa tysiące piątym roku i do dzisiaj przeszliśmy bardzo długą drogę. Dzisiaj działamy inaczej, ja uważam, że lepiej, bardziej stabilnie i to jest ważne, ponieważ na każdym z tych etapów ja cały czas musiałem się uczyć. Musiałem uczyć się reklamy i marketingu, musiałem uczyć się zarządzania ludźmi, musiałem uczyć się myślenia projektami, coś, czego nigdy nie znałem. Dla mnie to jest niesamowita frajda, ale mam tą świadomość, że nie dla każdego i dlatego tak ważne jest to i tak mocno zachęcam do tego, aby cały czas poszerzać swoje umiejętności, aby cały czas być otwartym na naukę. Etap sześć. Środowisko startupowe. W międzyczasie w około dwa tysiące trzynastego czternastego roku trafiłem do takiego środowiska startupowego. Były bardzo popularne wtedy inkubatory przedsiębiorczości. Ja w jednym z nich wynajmowałem biuro. Przy takim inkubatorze poznałem tam trochę ludzi, poznałem metody startupowe i zacząłem też dzielić się wiedzą o przedsiębiorczości. Wtedy właśnie pierwszy raz zacząłem w sposób taki regularny dzielić się wiedzą.
Przeprowadziłem warsztaty z przedsiębiorczości w liceach. Jak ostatnio zliczyłem, to w ciągu jednego roku szkolnego około tysiąc osób uczestniczyło w tych warsztatach. Później zacząłem prowadzić warsztaty dla starszych, dla studentów, no i dla dorosłych. Generalnie to środowisko startupowe, które wtedy poznałem, mi także dało wiele. Za wyjątkiem tego, że dzieliłem się wiedzą, to miałem możliwość też poznać zupełnie nowe metody tworzenia własnych firm. Tak jak mówiłem, w latach dziewięćdziesiątych nikt nie mówił o tym, jak stworzyć firmę. Bardzo często później ludzie właśnie brali jakieś kredyty i próbowali coś stworzyć. Natomiast to środowisko startupowe wprowadza taką metodykę zupełnie inną. To właśnie z niego zaczerpnąłem to i cały czas to stosuję, aby najpierw przetestować, czy twój pomysł wypali. Najpierw usiąść z kartką i zrobić taki model biznesu. Bardzo łatwo się to robi. Mam w planie nagrać odcinek o tym. Zobaczyć, czy moja usługa, mój produkt może się sprzedać, kto powinien go kupić, kto jest potencjalnym moim klientem, z czego będzie finansowany, będzie finansowana firma i tak dalej, i tak dalej. W bardzo prosty sposób, w kilku albo w kilkunastu krokach można rozpisać swój pomysł na biznes i już po tym pierwszym etapie widać, czy ten biznes się może udać. Tak jak mówiłem, nie chcę tu zbyt dużo mówić, nagram osobny film, mam w planie nagrać osobny film o tworzeniu modelu biznesu. Ale jakie lekcje z tego środowiska startupowego wyciągłem? Po pierwsze, jeżeli masz jakąś wiedzę, masz doświadczenie, dziel się nim z innymi. To niesamowita przygoda pomagać innym. To niesamowite jest, jak można ludziom pomóc, chociażby przez to, że mówimy o błędach, które popełniliśmy i dzięki temu ci ludzie nie będą popełniać tych błędów. Dwa, stale się rozwijaj, ucz się, sprawdzaj, jakie są trendy wokół ciebie i w świecie biznesu. Trzy, zanim zaczniesz biznes, zaplanuj go dobrze, rozrysuj go, rozpisz, możesz skorzystać z metody Canva. Etap numer siedem. Stworzenie Akademii Programowania i Fundacji Żyjesz Tylko Raz. Ok, dochodzimy do kolejnego etapu. Ponieważ moje życie całkowicie przełączyło się na system sportu, zarządzania sportem, gdzieś cały czas miałem taką pasję i mam dzisiaj, do dzisiaj, do informatyki, do komputerów, do różnych takich nowinek technologicznych. Stwierdziłem, że fajnie byłoby uczyć dzieci programowania. Najpierw myślałem o tym, aby samemu napisać jakiś program, ale po jakimś czasie udało mi się znaleźć firmę z Warszawy, która stworzyła sieć franczyzy ogólnopolskiej. Dołączyłem do niej i zaczęliśmy uczyć dzieci programowania w Minecrafcie. Dzięki grze Minecraft. Ten kurs jest niesamowity, prowadzimy te zajęcia do dzisiaj, chociaż w nieco innej formie. I ten kurs w bardzo prosty sposób uczy dzieci programowania, które jest dość trudne. W dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym staraliśmy się założyć jeszcze jedną fundację, taką, która mogłaby pomagać dzieciom. Staraliśmy się z żoną, założyliśmy tą fundację Były trochę problemy prawne, ale na szczęście udało się to wszystko przejść i możemy też prowadzić zajęcia dla dzieci. Tutaj już w tej fundacji te zajęcia są darmowe, dzieci mogą przychodzić, mamy taki pokój wynajęty przy naszym biurze, mogą tam odbywać się zajęcia. Próbujemy z językiem angielskim, są takie zajęcia, gdzie mogą przychodzić raz w tygodniu i po prostu spędzić czas z dorosłymi. Tam też teraz prowadzimy darmowe zajęcia z nauki programowania. Ale jaki z tego morał, jaka nauka? Po pierwsze, dziel się tym, co masz, pomagaj innym. Jeżeli możesz, pomagaj innym. Jeżeli myślisz o jakimś biznesie, to też myśl o tym w kontekście tego, jak ten biznes, jak twoja działalność, jak twój pomysł może pomóc innym. Dwa. Dobrze jest mieć dwie umiejętności albo dwie działalności, dwie firmy. Niektórzy mówią, że nie ma szans skupić się na kilku firmach. Wydaje mi się, że przy dobrej organizacji jest szansa i tak jak jeżeli pracujesz na etacie, to dobrze jest znać się na dwóch rzeczach, ponieważ żyjemy w tak niepewnych czasach, że jeżeli oprzesz się na jednej branży, to w ciągu kilku lat ta branża może przestać istnieć. Widzimy postęp technologiczny niesamowicie szybki. Jeżeli myślisz, jeżeli masz firmę albo myślisz o firmie, oczywiście zacznij od jednej, ale jeżeli już jakaś twoja firma funkcjonuje na odpowiednim poziomie, może warto pomyśleć o czymś innym, w innej branży, po to, aby mieć jakby dwie nogi, aby stać jakby na dwóch nogach. I trzy, jeżeli masz jakieś sprawdzone metody, to możesz je powielić. My przy starcie z szkołą programowania, z Akademią Programowania wykorzystaliśmy bardzo wiele metod, które działały u nas przy Fundacji Polonia Kraków. Ponieważ target był bardzo podobny, to wykorzystaliśmy to i umiejętności, które mieliśmy przy Polonii, jak choćby reklama, marketing, zastosowaliśmy przy Akademii Programowania i sprawdziło się to perfekcyjnie. I na koniec jeszcze powiem, że w tym przeciągu dwudziestu kilku lat próbowałem naprawdę wielu, wielu biznesów. Przeróżnych, przedziwnych. Ja tu powiedziałem tylko o tych, które się udały, ale uwierzcie mi, że tych pomysłów była masa. Przychodzili czasami różni ludzie z pomysłami, czasami ja miałem jakieś pomysły. Nie wiem, firma informatyczna, próbowaliśmy wystartować w innych miastach, były takie momenty, że działaliśmy w Katowicach, to się nie udało, próbowaliśmy jakieś gazetki osiedlowe, jakieś newslettery tworzyć, naprawdę bardzo dużo różnych pomysłów było. Powiedziałem tylko o tych, które się udały, ponieważ ten film musiałby trwać bardzo, bardzo długo. A więc jeżeli masz jakiś pomysł, który nie wypali, nie załamuj się, próbuj dalej. Jeżeli potrzebujesz wiedzy, jeżeli brakuje ci jakiegoś chłodnego spojrzenia, masz jakieś pytania, napisz do mnie maila, postaram się odpowiedzieć. Mail nic nie kosztuje, więc możesz napisać. Jeżeli borykasz się z czymś, jeżeli chciałbyś poszukać jakichś właściwych rozwiązań, to na tym kanale Planuję nagrywać takie filmy, które będą merytoryczne. Chcę powiedzieć o książkach, które warto przeczytać. Chcę powiedzieć o tym modelu Business Canvas, który właśnie może w bardzo prosty sposób ułożyć firmę komuś, kto planuje mieć firmę, a te osoby, które mają, to stworzenie takiego modelu może też pomóc w tym, że zobaczymy, czy ta firma może działać lepiej. No właśnie, tematów jest bardzo dużo, tak jak mówię, powiedziałem tu tylko o kilku swoich porażkach, a tych porażek było w życiu bardzo wiele. Na szczęście, ja wierzę, że to dzięki pomocy Bożej. Miałem też kilka tych udanych firm, dzięki czemu mam z czego żyć, mogę dzielić się wiedzą i, i cóż, za to dziękuję. Jeżeli film był dla Was ciekawy, to będę wdzięczny za zostawienie lajka. Jeżeli macie pytania, możecie napisać komentarz lub do mnie bezpośrednio na maila. I co? Zapraszam do subskrypcji, abyście byli informowani o kolejnych filmach. Mam nadzieję, że one będą merytoryczne i ciekawe dla, dla dużego grona osób. Dziękuję, do zobaczenia.